Miewasz wyrzuty sumienia, bo miałeś coś wreszcie ćwiczyć, a zamiast tego wieczory spędzasz z Netflixem? W tym materiale pokażę Ci kilka prostych ćwiczeń, które możesz zrobić nawet w czasie wieczornego oglądania serialu. Nie musisz się nawet przebierać. Pozornie nic wielkiego, ale wykonywane regularnie mogą zdziałać wiele. Jeśli czujesz, że masz zastane i usztywnione ciało, ale nie chce Ci się zrobić pełnego treningu, wykonuj regularnie te ćwiczenia. Poczujesz się lepiej. A jak już Ci się zachce na poważnie coś zmienić, wejdź na kurs na ruch i złap swój program treningowy. Ćwiczenie numer jeden to pies z głową w górę. Rozciągnie ono Twoje biodra oraz plecy w górnej części. Upewnij się, że pośladki są napięte, barki są w dole, a łopatki zbliżają się do siebie. Oddychaj przez nos spokojnie i głęboko. Kolejnym ćwiczeniem jest rozciąganie kanapowe. Rozciągniesz dzięki niemu swoje udo oraz zginacze bioder. Jeśli pobolewają Cię kolana, to to ćwiczenie może Ci pomóc. A jeśli siedzący tryb życia już zaczyna Ci doskwierać, to to ćwiczenie jest dla Ciebie ratunkiem. Pamiętaj tylko, aby pośladek nogi rozciąganej był napięty. Jeśli nie jesteś w stanie go napiąć, przesuń nogę do przodu do pozycji, w której pośladek będzie działał jak należy. Stopniowo zbliżaj kolano do kanapy. Im bliżej, tym lepiej. Aby rozciąganie było efektywne, utrzymaj pozycję przez czterdzieści do sześćdziesięciu sekund. Wypchnięcia z podporu tyłem. To ćwiczenie nie tylko rozciągnie klatkę piersiową oraz biodra, ale także zaangażuje do pracy mięśnie pośladków oraz pleców. Jeśli dużo siedzisz, garbisz się i bolą cię czasem plecy, jest to ćwiczenie obowiązkowe do wykonania. Rozciąganie pośladka w siadzie. To ćwiczenie rozluźni i rozciągnie okolice bioder oraz odcinka lędźwiowego. Przyda Ci się ono szczególnie, jeśli czujesz sztywność, a nawet ból w dolnych plecach, biodrach czy w kolanach. Wytrzymaj tą pozycję czterdzieści sekund, a nawet minutę. Pamiętaj, żeby cały czas spokojnie i głęboko oddychać. Najlepiej przez nos. Jeśli chcesz wiedzieć, jak dbać o swoje ciało, aby cieszyć się sprawnością, zwinnością, zdrowiem oraz dobrym wyglądem, wejdź na kurs na ruch kropka p l i zapisz się na newsletter. Wtedy wszystkie najważniejsze materiały trafią prosto na Twoją skrzynkę. Zero spamu, same konkrety. Moi drodzy, ja się żegnam, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, bo dzięki temu nie miną Was materiały, które się pokazują tutaj. Mówił do Was Damian Bugański. Miłego oglądania serialu. Do usłyszenia. Cześć!